Na relację zaprasza Indeco, producent szaf i garderób na wymiar.
Kwalifikacje za nami, wszyscy zawodnicy w konkursie to chyba dobre.
No, jak najbardziej od tego są kwalifikacje, żeby je przebrnąć. Skoki były dobre, praktycznie w większości zawodników. Warunki bardzo loteryjne, tak jak żeśmy widzieli, jak to ma wyglądać tak jutro, no to będzie bardzo ciężki konkurs i można powiedzieć śmiało, że mało sprawiedliwy. Natomiast no miejmy nadzieję, że to jutro będzie trochę inaczej wyglądać.
Troszkę mimo wszystko no, zabrakło nam tu dalekich skoków Kamila Stocha, bo ani jeden z nich nie był no, taki daleki, jak byśmy tego oczekiwali.
Powtórzę, tak jak już kiedyś mówiłem, że za treningi medali nie dają.
Podobno Kamil testował buty. Czy to taka konieczność, żeby nowe buty tutaj sprawdzić, czy po prostu tak chcieliście coś innego spróbować?
No nie, no buty się zużywają co jakiś czas, muszą podlec takiej naturalnej wymianie, a z racji tego, że nie ma jakoś czasu pomiędzy skoczy spokojnych skoków, zdecydowaliśmy, że spróbujemy. One były testowane w pierwszym skoku, kompletnie nie zapracowały narty, dlatego żeśmy zdecydowali, że bierzemy stare, które po drugim skoku troszeczkę się popsuły i musimy teraz szybko interweniować, podjechać do fabryki, jeszcze podoszywać, żeby już były dobre na jutro.
Czyli jutro Kamil będzie skakał w tych starych czy w tych nowych?
W starych dobrze.
Tutaj zaskoczył troszkę Tom Hilde, wrócił do skakania i od razu skakał tutaj jakby nigdy nie był kontuzjowany. Czy to jest normalne, że zawodnik po takiej kontuzji może tak szybko wrócić?
Simi Aman, 2002 rok, Igrzyska Olimpijskie, sytuacja bardzo podobna. Poza tym Tom Hilde nie oddawał pierwszych skoków tutaj, tylko już trenował wcześniej u siebie w Norwegii.
Jakie są prognozy na jutro, jeśli chodzi o warunki?
Oby się nie sprawdziły, ma być bardzo duży śnieg z dosyć dużym wiatrem, także no wszyscy ściskamy kciuki za prognozę pogody, żeby to było, no mówię, przynajmniej tak jak dzisiaj.
Niektórzy się mimo wszystko śmieją, że Kamil zazwyczaj właśnie dobrze sobie radzi, jak są i trudne warunki, i śnieg, i wiatr.
A myślę, że inni mają większe problemy i dlatego tak to wygląda.
W takim razie no, życzę, żeby jutro było no chyba jednak dobrze, jeśli chodzi o te warunki.
No, mamy taką nadzieję, że to przede wszystkim będzie w miarę sprawiedliwe, głównie jeśli chodzi o wiatr. Ta skocznia jest bardzo taka wyeksponowana, o czym już wcześniej wspominałem, i lekkie zmiany wiatru, szczególnie w pierwszej fazie tutaj lotu, powodują, że zawodnicy no, nie ulatują, choćby przykład z kwalifikacji dzisiaj Norwega Skleta, który no, był jednym z lepszych, z mocniejszych punktów ekipy. Niestety jutro będzie obserwował konkurs z trybun.
Dziękuję bardzo.
Proszę.